A jak się zmienił w takim razie twój trening? No bo domyślam się, że mówiłeś, że mieliście jakieś wyrzutnie rakiet w Mi-2, a teraz masz Mi-24, który jest tylko i wyłącznie do ataku. Czy w takim razie to, w jaki sposób trenujecie, się zmieniło?
Znaczy, są programy szkolenia, tak, według których to są dokumenty, według których działamy.
Mhm.
I no fakt, że tak, no jest to użycie, no jest jakby siłą rzeczy w szkoleniu, ewentualnie później w treningu jest troszeczkę więcej tych elementów. Czy znacznie więcej? No może nie aż tak znacznie, tak, ale tak, no jest jakby tutaj, jest jakby trochę więcej, może troszeczkę większy nacisk na już później na trening, na współpracę w ramach bezpośredniego wsparcia lotniczego. To jest zadanie, które jest wykonywane we współpracy z wojskami lądowymi, czyli powiedzmy no wsparcie własnych wojsk w bliskim kontakcie z ogniowym. I to jest jedno z takich podstawowych zadań, do których my się przygotowujemy, więc tutaj jakby tego treningu jest więcej, jak mamy po prostu okazję współpracować z tymi wysuniętymi nawigatorami naprowadzania, bo tak się nazywa ich funkcja, to wtedy trenujemy to i w trakcie szkolenia, i w trakcie ćwiczeń, tak, no, w przeciągu roku wiele różnych ćwiczeń odbywa się na terenie naszego kraju, więc praktycznie zawsze, kiedy wojska ćwiczą, no to tutaj mamy możliwość no, trenowania i jakby pogłębiania swoich umiejętności, zgrywania tej współpracy.
Dobra, właśnie googlowałem przed chwilą, żeby przypomnieć sobie, czy Mi-24 z przodu ma działko, ale ma działko z przodu. I jest różnica jakaś pomiędzy pierwszym a drugim pilotem w tym śmigłowcu?
Znaczna.
Okej.
Znaczna. Ten, który siedzi z dołu, to jest, no właśnie on jest odpowiedzialny za, znaczy no ma więcej, więcej, nie więcej. W sensie jego bardziej główną rolą jest właśnie obsługa systemów uzbrojenia.
Mhm.
Ten karabin, który jest z przodu, jest na ruchomym stanowisku, więc właśnie sterowanie tym karabinem. No oprócz tego tam sterowanie pozostałymi systemami uzbrojenia. Natomiast pilot z górnej kabiny jest tym głównym pilotem jakby lecącym, tak? On ma tam dwie kabiny, różnią się pod względem wyposażenia, jeżeli chodzi o przyrządy. W dolnej kabinie tych przyrządów jest zdecydowanie mniej, natomiast jest więcej właśnie tego wszystkiego związanego z zbrojeniem, natomiast w górnej kabinie jest więcej przyrządów związanych z pilotowaniem, ale też jak najbardziej wykorzystaniu uzbrojenia, tylko po prostu innych systemów, tak?
Mhm.
Więc to zawsze jest współpraca i zawsze załoga jest w zasadzie trzyosobowa, bo zawsze też lata technik, więc nigdy nie ma takiej możliwości, żeby na przykład poleciała jedna osoba tylko właśnie z jednej kabiny, tak? Zawsze to jest załoga, nigdy nie wykonuje się tutaj lotów nie w załodze, tylko pojedynczo, no bo to musi być współpraca wszystkich osób razem.
Dobra, coś tam się u ciebie wydarzyło, bo widzę, że cały czas patrzysz na prawo.
Mucha, <laughs> która chodzi mi teraz po nodze.
<laughs> Okej, myślałem, <laughs> że ktoś do ciebie przyszedł i cię rozprasza.
<laughs> Nie, nie, nie.
Czyli jesteś pilotem, to szkolą was na oba miejsca, czy szkolą was tylko na jedno miejsce?
W zasadzie na oba, tak? Jest po prostu tak, że najpierw zaczyna się od tej funkcji drugiego pilota, później się przeszkolamy na funkcję dowódcy załogi, więc jest to proces, który trwa trochę czasu, ale tak, jest tak, że po prostu zaczyna się od tej pierwszej funkcji, później się przeszkala na tą jakby ważniejszą, trudniejszą, tak? Bardziej odpowiedzialną, natomiast dalej ma się, już się wtedy jest najczęściej wyszkolonym w pełni w tej drugiej funkcji, więc możemy wykonywać wtedy zadania w załogach raz tak, raz tak, w zależności od zadania, w zależności od tego, kto jest skierowany do jakiegoś zadania, tak, na jakim etapie wyszkolenia jest, to wtedy tak dobieramy załogi i możemy wtedy zarówno z jednej, jak i z drugiej kabiny wykonywać.
Mhm, dobra. Ja się trochę głupio czuję, rozmawiając o tych sprawach, bo ja z perspektywy osoby, która nigdy nie była w wojsku, jak słyszę o tym, że latasz Mi-24, to sobie myślę, kurwa, jaka zajawa, że możesz strzelać rakietami. Natomiast ty z swojej perspektywy patrzysz na to, że to jest turbo odpowiedzialna praca i wiesz, co się dzieje, jeśli rzeczywiście strzelisz kogoś tymi rakietami, więc to już dla ciebie nie może to też jest zajawa, ale jakby podchodzisz do tego z dużo większą powagą, więc zawsze jak o tym i zawsze jak chcę zadać jakieś pytanie, to się muszę łapać na tym, żeby nie traktować tego tak samo jak mówiłeś o tych szkoleniach, że to nie było wcale przyjemne, natomiast z mojej perspektywy wydaje się, że to jest super. I chciałem cię zapytać, jakie to jest w takim razie uczucie, jak w końcu wsiadasz w Mi-24 i możesz strzelać rakietami w jakieś cele. Opowiedz, jak to wygląda.
Znaczy tak, ogólnie jest to, na pewno jest to zajawa, w sensie jest to generalnie no w moim przypadku, ale w przypadku myślę zdecydowanej większości osób, które wykonują ten zawód, no jest to, nie oszukujmy się, spełnienie marzeń.
Mhm.
I jakby patrząc tak na chłodno, to oczywiście zajawa wielka, tak, super, natomiast w momencie, kiedy już się wykonuje te zadania, to tak jak mówisz, przychodzi powaga, przychodzi pełne skupienie, nie ma czasu na jakieś takie rozkojarzenie, na to, żeby po prostu o, ale fun, zabawa, ha, ha, ha.
<laughs>
No bo tak jak mówisz, odpowiedzialność jest duża. Odpowiedzialność jest duża przy każdym W zasadzie przy każdym zadaniu, przy każdym locie, a szczególnie już przy lotach z wykorzystaniem uzbrojenia, no to ta odpowiedzialność jeszcze bardziej wzrasta, tak? Oczywiście zachowywane są wszelkie warunki bezpieczeństwa, tak? Nie wsiada na pewno nikt, kto by nie był do tego w 100% przygotowany i każdy zdaje sobie sprawę z tej odpowiedzialności, więc tak jak mówisz, w momencie już wykonywania jakichś takich zadań, to jest 100% skupienia, a nie taki fun. Na fun czy na takie, nie wiem, odetchnięcie i tak sobie pomyślenie, że ale fajnie, przychodzi czas potem, tak? Kiedy się wyjdzie z kabiny, można sobie z kumplami, tak, którzy na przykład są na tym samym poziomie, tak, którzy czekali na dojście do jakiegoś poziomu, sobie pogadać, tak, zbić pionę, powiedzieć, ale fajnie, wymienić się doświadczeniami, tak, wymienić się nawet jakimiś małymi błędami, które wykonaliśmy, żeby inni mogli z tego na przykład wyciągnąć też jakieś lekcje, to też trzeba umieć o tym mówić.
Mhm.
I to jest czas na to wtedy. Natomiast w momencie, kiedy to robisz, to jest pełne skupienie, no bo jak sam zauważyłeś, że jesteś sobie, widzę, w stanie wyobrazić, że odpowiedzialność jest duża. No to w zasadzie tak jak sobie to wyobraziłeś, to tak to wygląda w rzeczywistości.
No, odpowiedzialność duża przy samym treningu, bo tam też są, chociaż chyba tam, gdzie strzelacie, nigdy nie ma żadnych ludzi. Czy jest czasami tak, że trenujecie sobie z jakimś wojskiem, no, które jest na ziemi i musicie jakby supportować?
No, w zasadzie no, zawsze to jest na tyle zorganizowane, żeby ta odległość była na tyle duża, żeby jakby, że jakby, no żeby nikomu nic się nie stało, tak? Natomiast to podczas niektórych ćwiczeń, no to nie jest tak, że robi się, nie wiem, uderzenie w jakieś miejsce i na tym poligonie nie ma nikogo innego. W miejscu, gdzie mają ułożyć się, powiedzmy, pociski, tam na 100% nikogo nie ma.
Mhm.
Ale jeżeli ja bym to miejsce źle rozpoznał, źle bym został na przykład, nie wiem, naprowadzony, albo ja bym nie miał stuprocentowej pewności, oczywiście jak ja bym osobiście nie miał stuprocentowej pewności, to bym nie wykonał, powiedzmy, tego zadania.
Mhm.
Natomiast jakby faktycznie coś bardzo poszło nie tak, no to ci ludzie gdzieś tam no nie są w bezpośredniej odległości, ale już gdzieś tam w okolicy są. Więc jakby coś poszło bardzo nie tak, to jest też ryzyko, że mogłoby się coś stać. Ale to musiałoby coś pójść bardzo nie tak i no mówię, no jesteśmy, no po to człowiek właśnie się szkoli latami, żeby do takich rzeczy nie dochodziło.
Mhm.
Aczkolwiek wypadki chodzą po ludziach, tak? Wszędzie się zdarzają wypadki, wszędzie się zdarzają błędy, a błędów nie popełnia tylko ten, kto nic nie robi, tak? Więc tutaj też jakieś tam bardzo, bardzo minimalne ryzyko jest.